Witam Cię, człowieku rozumny. Nazywam się Dawid Mysior, to jest program Sprawki Okiem Katolika rano. Jest czwartek, 14 grudnia. Dziś feria Adwentu, dzień trzeciej klasy. Wszystkie sprawy nasze prosimy Cię, Panie, natchnieniem Twoim uprzedzaj, a pomocą wspieraj, aby wszelka modlitwa i praca nasza od Ciebie się poczynała i przez Ciebie się kończyła. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Francja. W roku 2020 nauczyciel Samuel Paty na lekcji poświęconej wolności słowa pokazał uczniom karykaturę Mahometa. Wkrótce potem został zamordowany. Sześcioro uczniów zamieszanych w jego zabójstwo zostało właśnie skazanych na kary więzienia w zawieszeniu. Do zbrodni doszło na przedmieściach Paryża. 18-letni wówczas Abdullah Anzorow zaatakował nauczyciela nożem i odciął mu głowę. Według źródeł agencji Reutersa świadkowie słyszeli, jak napastnik krzyczał Allahu Akbar. Morderca został zastrzelony podczas policyjnej akcji. W sprawę zamieszanych było także sześcioro nastolatków, jedna dziewczyna i pięciu chłopaków. Za swoją pomoc otrzymali oni od Anzorowa pieniądze. Jeden z chłopaków, wówczas 15-letni, pokazał zabójcy, jaką trasą nauczyciel idzie do szkoły. Przez kilka godzin obserwował też nauczyciela wspólnie z zabójcą. Najmłodsza współwinna w chwili morderstwa miała 13 lat. Rodzina zamordowanego pana Samuela Patiego nie kryje rozgoryczenia wysokością wyroków. Pojawia się uzasadnione pytanie, czy sąd nie kierował się tutaj poprawnością polityczną. Kanada. Komisja Praw Człowieka uznała, że chrześcijańskie święta, takie jak Boże Narodzenie czy Wielkanoc, dyskryminują mniejszości religijne. Powodem jest fakt, że są to dni wolne od pracy, a nie chrześcijanie, by móc obchodzić swoje święta, muszą wziąć dodatkowo wolne. Dokument komisji stwierdza ponadto, że dyskryminacja mniejszości religijnych jest zakorzeniona w historii kanadyjskiego kolonializmu. Od opinii Komisji Praw Człowieka, która była tematem debaty o nietolerancji religijnej, zdystansowała się niższa izba kanadyjskiego parlamentu. Jeden z posłów, pan Alain Terrier z bloku quebeckiego, zapytał premiera Justina Trudeau, czy święty Mikołaj lub padający śnieg są rasistowskie, gdyż przez ludzi w wielu krajach są nieznane. Reakcja pana Trudeau może dziwić. Przyznał on bowiem pomimo swojej wielkiej postępowości, że Boże Narodzenie nie jest dyskryminujące, a całą debatę nazwał absurdalną. Trzecia sprawka to krótka żywotów świętych dawka. 3 grudnia obchodziliśmy wspomnienie świętego Franciszka Ksawerego, wyznawcy. Franciszek urodził się 7 kwietnia 1506 roku na zamku Zawie w Królestwie Nawary w rodzinie arystokratycznej. W roku 1525 w wieku 19 lat wyjechał na studia teologiczne do Paryża. Tam poznał Piotra Fabera i Ignacego Loyolę. 15 sierpnia 1534 roku wszyscy trzej złożyli w Paryżu śluby czystości i ubóstwa, dając tym samym początek Towarzystwu Jezusowemu, czyli jezuitom. Franciszek miał 28 lat.
Jeszcze w tym samym roku wraz ze świętym Ignacym przyjęli święcenia kapłańskie. Była to epoka wielkich odkryć geograficznych. Król Portugalii Jan III Awiz zwrócił się do Ignacego z prośbą o wysłanie misjonarzy do Indii Wschodnich. W maju roku 1542, po 13 miesiącach przerywanej postojami podróży, Franciszek Ksawery przybył do Goa. Tam pełnił posługę zarówno dla Portugalczyków, jak i dla nowo nawróconej ludności tubylczej. W roku 1549 43-letni Franciszek wyruszył do Japonii i tam udało mu się pozyskać dla kościoła 1000 dusz. Po 2 latach wrócił do Indii, by już wkrótce wyruszyć do Chin. Zmarł w drodze w nocy z 2 na 3 grudnia roku 1552. Przeżył 46 lat. Został beatyfikowany przez papieża Pawła V w roku 1619 i kanonizowany już 3 lata później przez papieża Grzegorza XV. Święty Franciszek Ksawery jest patronem misji katolickich oraz Indii, Japonii i marynarzy. Stany Zjednoczone. W minionym tygodniu Senat Stanów Zjednoczonych odrzucił projekt ustawy, w którym zawarto pakiet pomocy dla Ukrainy w wysokości 61 miliardów dolarów, a także pomoc Izraelowi, Tajwanowi i innym państwom Indo-Pacyfiku. Projekt nie uzyskał wystarczającej większości. Za dalszym procedowaniem ustawy opowiedziało się 50 demokratów, a przeciwko było 49 republikanów oraz należący do klubu demokratów pan Bernie Sanders, który sprzeciwia się bezwarunkowej pomocy Izraelowi. Odrzucenie ustawy nie oznacza jednak końca szans na uchwalenie pomocy dla Ukrainy. Większość republikanów w Senacie opowiada się za dalszą pomocą, lecz chce zmusić demokratów do zawarcia w projekcie daleko idących restrykcji w polityce azylowej i kontynuacji budowy zapory na granicy z Meksykiem. Prezydent Biden powiedział, że jest skłonny do kompromisu w sprawie imigracji, lecz nie zgadza się na branie Ukrainy jako zakładnika. Włochy. Pod koniec listopada uczestnicy Marszu przeciwko przemocy wobec kobiet zaatakowali rzymską siedzibę Stowarzyszenia Obrońców Życia Pro Vita e Famiglia. W wyniku ataku siedziba uległa poważnemu zniszczeniu. Protestujący, przypominamy, przeciwko przemocy, malowali graffiti, na przykład napis Morte, czyli śmierć, na wizerunku dziecka w łonie matki. Wybijali okna, rozpalili ogniska, a nawet podłożyli wewnątrz budynku bombę domowej roboty. Na tyle domowej, że nie wybuchła. Włoska premier Giorgia Meloni na serwisie X napisała: Nie wiem, jak ktokolwiek myślący o walce z przemocą wobec kobiet staje się sprawcą niedopuszczalnych aktów przemocy i zastraszania. Z kolei sama organizacja Pro Vita e Famiglia w wydanym przez siebie oświadczeniu stwierdziła: Jesteśmy głęboko zszokowani i zaniepokojeni bezprecedensową przemocą tych, którzy otoczyli, a następnie zaatakowali naszą siedzibę podczas demonstracji przeciwko przemocy.
Palestyna. Ostatnia parafia katolicka w strefie Gazy wydała dramatyczny komunikat. Zaczyna w niej brakować żywności, wody oraz elektryczności. Jak informuje administrator generalny Patriarchatu Łacińskiego w Jerozolimie, Sami al-Youssef, zbiorniki na wodę na dachu zostały zniszczone, podobnie panele słoneczne. Paliwo zostało zużyte, prawie niemożliwe jest wytwarzanie energii elektrycznej, ani zapewnienie minimum stabilnej komunikacji. Zapasy mąki również są na wyczerpaniu, dlatego chleb wypiekany jest na miejscu tylko co drugi dzień, jeśli pozwalają na to okoliczności. Al-Youssef zwrócił również uwagę na zawetowanie przez USA w Radzie Bezpieczeństwa ONZ rezolucji wzywającej do zawieszenia broni w strefie Gazy. W kościele Świętej Rodziny w Gazie przed izraelskimi atakami schroniło się około 600 osób. Oprócz świątyni na terenie parafii znajdują się również szkoła, przedszkole, 3 klasztory i 2 domy opieki nad niepełnosprawnymi dziećmi oraz starszymi. Siódma sprawka to krótka katechizmu, dawka. Katechizm według Sumy teologicznej świętego Tomasza z Akwinu. Część pierwsza. Bóg, najwyższy byt, źródło i Pan wszelkiego istnienia. Punkt 24. Działania dobrych aniołów dotyczące ludzi, aniołowie stróżowie. Czy anioł może oddziaływać na człowieka? Tak, anioł może oddziaływać na człowieka, ponieważ człowiek także ma naturę duchową, która należy do porządku wyższego. Czy anioł może oświecić inteligencję i ducha człowieka? Tak, anioł może oświecić inteligencję i ducha człowieka, wzmacniając ich moc i dostosowując do możliwości ludzkich tę czystą prawdę, która jest obiektem jego własnej kontemplacji. Czy anioł może zmienić wolę człowieka, oddziałując na nią bezpośrednio? Nie, anioł nie może zmienić woli człowieka, oddziałując na nią bezpośrednio. Ruch woli, będąc skłonnością wewnętrzną, może być zależny bezpośrednio jedynie od samej woli lub od Boga, który jest jej twórcą. Czy tylko Bóg jest zatem władny zmieniać wolę człowieka, oddziałując na nią bezpośrednio? Tak, sam Bóg jedynie jest władny zmieniać wolę człowieka, oddziałując na nią bezpośrednio. Czy anioł może oddziaływać na wyobraźnię człowieka i inne jego władze poznawcze? Tak, anioł może oddziaływać na wyobraźnię człowieka i inne jego władze poznawcze, gdyż są one powiązane z organami, a w konsekwencji ze światem cielesnym, który jest poddany działaniu aniołów. Czy anioł może oddziaływać na zmysły człowieka? Tak, i z tego powodu anioł może oddziaływać na zmysł zewnętrzny człowieka i działać nań tak, jak mu się podoba, choć w przypadku złych aniołów to ich działanie może być przeszkodzone przez oddziaływanie dobrych aniołów. Czy dobrzy aniołowie mogą być wysłani przez Boga do służby ludziom?
Tak, dobrzy aniołowie mogą być wysłani przez Boga do służby ludziom, gdyż Bóg posługuje się działaniem tych aniołów w stosunku do ludzi, aby zwiększyć dobro tych ludzi lub też do przekazania swoich zaleceń wobec nich. Czy wszyscy aniołowie mogą być w ten sposób posłani przez Boga na służbę ludziom? Nie, nie wszyscy aniołowie mogą być w ten sposób posłani przez Boga na służbę ludziom. Jacy zatem aniołowie nie mogą być posyłani na służbę ludziom? Należą do nich wszyscy aniołowie z pierwszej hierarchii. Dlaczego ci aniołowie nie mogą być posłani na służbę ludziom? Dlatego, że przywilejem ich hierarchii jest nieustanne przebywanie z Bogiem. Jak z powodu istnienia tego przywileju nazywamy aniołów pierwszej hierarchii? Nazywamy je aniołami adorującymi. Czy wszyscy aniołowie z dwóch następnych hierarchii mogą być posyłani, by służyć ludziom? Od tego pytania zaczniemy jutro. Polska. Marszałek Sejmu, pan Szymon Hołownia, został zapytany w wywiadzie przez dziennik Rzeczpospolita o kwestię wprowadzenia tzw. związków partnerskich przez nową koalicję rządzącą. Powiedział: chciałbym zobaczyć taki projekt ustawy. Jeżeli go zobaczę, to oczywiście nadam mu bieg. Nie będzie to pewnie projekt rządowy, natomiast ja z przyjemnością za takim projektem zagłosuję, jeżeli w Sejmie się znajdzie. Natomiast w kwestii zabijania nienarodzonych dzieci, lider Polski 2050 powiedział, że Trzecia Droga trwa na stanowisku, że powinno zostać przeprowadzone referendum. Zapytany, jak powinno brzmieć pytanie referendalne, Szymon Hołownia powiedział: musimy ustalić to wspólnie w panelu obywatelskim. Panel obywatelski, mam nadzieję, zaczniemy uruchamiać przy Sejmie w przyszłym roku. Zaproszę do współpracy przy tym najlepszych w Polsce specjalistów od partycypacji obywatelskiej. Ponownie Polska. Trwa Adwent i Gazeta Wyborcza nie byłaby gazetą wyborczą, gdyby nie skorzystała z okazji do ataku na katolików. Tym razem na celowniku znalazły się msze roratnie. W związanym z Wyborczą serwisie edziecko.pl ukazał się artykuł zatytułowany Dzieci chodzą na roraty o 6 rano, a w kościele nie ma ogrzewania. Matka wracają z anginą. Powodem napisania tego artykułu był wpis jednej z czytelniczek na Facebooku. Kobieta zaznacza na wstępie, że jej dzieci są już dorosłe. Jedno z jej dzieci, rzekomo wskutek rorat, chorowało w dzieciństwie na anginę, a drugie na zapalenie płuc. Kobieta zapytała wtedy katechetkę, czy jej dzieci mogłyby uczęszczać na roraty do innego, ogrzewanego kościoła. I tu proszę czytelników Gazety Wyborczej o zatkanie uszu, taką zgodę uzyskała. Ten fakt nie stanowi jednak dla Gazety Wyborczej przeszkody w walce o zdrowie maleńkich, biednych katolickich dzieci. Ostatnia sprawka to krótka rozprawka.
Dzisiejsza rozprawka będzie wstępem do programu Sprawki Okiem Katolika Ekstra, w którym omówię to, co zrobił ze świeczkami chanukowymi w Sejmie poseł Grzegorz Braun. Czasem jest tak, że człowiek coś powie w internecie, ludzie jakoś to usłyszą i człowiek ten potem tłumaczy, że wcale nie powiedział tego, co im się wydaje, że usłyszeli. Dobra, dobra, już się nie tłumacz. A co, jeżeli człowiek przed swoją wypowiedzią mówi, ja wcale nie powiem tego, co niektórzy usłyszą? Dzisiejszy wstęp do programu piątkowego uważam za istotny dlatego, że wszystkich nas od wielu lat świadomie programuje się do pewnych reakcji bezwarunkowych, po to by uniemożliwić rzeczową dyskusję o czymkolwiek. Jedną z tych reakcji jest już zupełnie powszechna nieumiejętność rozróżniania krytyki działania od krytyki osoby. Pomińmy nawet krytykę. Dziś nie oddziela się nazwania zachowania od nazwania osoby. Podejrzewam, mój drogi słuchaczu, że spotykasz się z tym bardzo często. Taki dialog. Osoba A mówi, to jest nieprawda. Osoba B, nazywasz mnie kłamcą? Jest to błyskawiczne, niemal niezauważalne przeniesienie ciężaru rozmowy z materii czynu, słowa, zachowania na osobę. Stosuje się to już tak powszechnie, że ludzie bardzo często w ogóle nie wiedzą, że stwierdzenie to, co robisz, jest złe, nie jest tożsame ze stwierdzeniem ty jesteś zły. Przykłady z mojego podwórka YouTube'owego. Katolik nienawidzi grzechu. Czyny homoseksualne są grzechem. Dlaczego nienawidzisz osób LGBT? Ojciec Adam Szustak wypowiedział herezję. Nazwałeś ojca Adama heretykiem. Otóż nie. I niech mnie ręka boska broni przed czymś takim. Powiedziałem jedynie, że wypowiedział herezję. Ktoś powie, w Watykanie dziś głosi się herezję. Jak śmiesz nazywać hierarchów heretykami? Ale tego nikt tu nie powiedział. Ależ kręcisz, przecież słyszałem. Ale słyszałeś to, do czego cię zaprogramowano. Temat ten bardzo bezpośrednio łączy się z kolejnym zamieszaniem, które celowo wprowadza się do słownictwa. Oczywiście jak zawsze w tym celu, żeby potem z języka przeniosło się do ludzkich postaw. Pomylenie oceny z osądem. To, co robisz, jest złe. Kim jesteś, żeby mnie osądzać? Ale kto cię osądza? Mówię tylko, że to, co robisz, jest złe. Jak te wywody mają się do akcji gaśniczej posła Brauna? Ano także w piątkowym programie dokonam subiektywnej oceny czynu i powiem, na co mi zachowanie posła Brauna wygląda. Natomiast część oglądających, czego już teraz jestem świadomy, usłyszy coś innego. Ja będę mówił o zachowaniu, zarówno tym z gaśnicą, jak i tym ze Szczęść Boże oraz wielu innych zachowaniach posła Brauna. Nie powiem jednak nic o samym pośle Braunie. I nie, nie jest to żadna manipulacja, żadna gra słowna z mojej strony.
Działalności posła Brauna nie komentowałem do tej pory, ponieważ wiele osób bliskich mi światopoglądowo bardzo ceni osobę Grzegorza Brauna. Natomiast jego akcja z gaśnicą i świecznikiem chanukowym jest tak wyrazista i dotyka nie tylko akcji katolickiej w Polsce, ale również tematu ekumenizmu, że uznałem, iż nadszedł czas, abym powiedział to, co myślę o działalności posła Brauna i na co mi ona wygląda. Ale mówił będę tylko o działalności. Nie będzie to żadną miarą oczernianie człowieka, ani również, Panie Boże broń, osądzanie go. Jeżeli, mój drogi słuchaczu, za mało jest dziś konkretu w tej rozprawce, to bardzo cię proszę o cierpliwość. Wszystko powiem w programie piątkowym. Zresztą być może jest tu mało konkretu na temat samego posła Brauna, ale za bardzo konkretną treść uważam to rozróżnienie nazywania i oceny czynu od nazwania i oceny czyniącego. Mylenie tych spraw jest jedną z podstawowych technik inżynierii społecznej, która ma na tyle poplątać ludziom języki, żeby w ogóle nie mogli się komunikować. Mój drogi słuchaczu, jeżeli masz chęć, napisz w komentarzu swoją możliwie wyważoną opinię na temat tego, co zrobił ze świeczkami chanukowymi poseł Braun. I jeżeli masz chęć, napisz też, czy zgadzasz się, że pomylenie oceny z osądem jest źródłem wielkiego zamętu, zarówno w komunikacji międzyludzkiej, jak i w dzisiejszej debacie publicznej. Maryjo, posłuż się mną dziś jak chcesz, wykorzystaj mnie jak chcesz. Byle tylko choć jeden grzesznik zszedł z drogi zatracenia, poszedł do spowiedzi świętej i zwrócił się ku Panu Jezusowi. To na dzisiaj wszystkie sprawki Okiem Katolika rano. Jeżeli chcesz nam pomóc, daj proszę łapkę w górę pod tym filmem na YouTubie i napisz komentarz. Jeżeli chcesz wesprzeć zespół Sprawek Okiem Katolika najmniejszą chociaż kwotą, to szczegóły, jak można to zrobić, znajdują się w opisie tego odcinka. Przypominam, że najbliższa msza święta tradycyjna w intencji o Boże błogosławieństwo dla wszystkich patronów programu Sprawki Okiem Katolika zostanie odprawiona 31 grudnia. Wszystkim bardzo dziękuję. Mój drogi słuchaczu, życzę Ci błogosławionego dnia. Święty Franciszku Ksawery, módl się za nami. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się i bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Mam nadzieję, że do usłyszenia jutro. Zostań z Panem Bogiem.